Tłumaczyłem José Luisowi, żeby się nie stawiał. Że ma do czynienia ze złymi ludźmi. I że już nie jest jak dawniej. Wszystko się zmieniło. José Luis miał silną osobowość. Jeśli nie chciał czegoś robić, odmawiał. Firma tego nie tolerowała. Więc go zwolniono. Nie wolno mu było wchodzić do parku. Dzwonił do mnie i o siódmej wieczorem wpuszczałem go wejściem od strony plaży, żeby mógł się spotkać z delfinami. Widywałem, że płakał. Tęsknił do delfinów. Uważał, że należą do niego, a nie do firmy. Żalił się. Odebrali mi delfiny. Moje delfiny.